Witam wszystkich przy Audi A8 Model 3, rocznik 2003 z silnikiem 4.2, benzyna z gazem. Stoimy teraz przy klamce pasażera przedniego prawego i cóż tu się wydarzyło? Ano takie oto cudo, czyli przycisk odpowiadający za KeylessGo, czyli otwieranie bezkluczykowe i zamykanie bezkluczykowe, znaczy bez konieczności wyciągania kluczyka z kieszeni na przykład. Notabene mało w którym samochodzie to działa. U mnie z czterech klamek działają tylko trzy. No, dostanie się do tych klamek graniczy, że tak powiem, z cudem. Trzeba wszystko rozbierać, żeby się do tego dostać. I ja ogólnie, mając jeden samochód, który trzeba z kluczyka otwierać, znaczy w sensie z pilota, i trzeba i tak, i tak fizycznie mieć ten kluczyk w ręku. Z automatu też i w A8 kluczyk cały czas mam, że tak powiem, ze sobą. Zresztą no to taki nawyk mój, więc i tak, i tak funkcja jest dla mnie, że tak powiem, może nie tyle bezużyteczna, ale ja z niej nie korzystam, o tej bezkluczykowej. Nawet mając przycisk start-stop, znaczy zapalenie i odpalenie w samochodzie przy lewarku biegów, i tak z niego nie korzystam, a jednak wolę fizycznie wkładać kluczyk w stacyjkę i odpalać czy też gasić samochód. No ale do rzeczy. Zebraliśmy się tutaj, by pożegnać fabryczny przycisk, guziczek, który tutaj jest. No a dlaczego? No dlatego, że z biegiem czasu się po prostu rozleciał i trzymał się na tak zwanym włosku. No i teraz tak, guzik z ten przycisk, oczywiście pomijając kwestię tutaj klamki, o, gdzie tutaj jest taka oto jama, tu jest ten sensor, guziczek, nie wiem jak zwał, tak zwał. W każdym bądź razie tak to wygląda. U mnie zwyczajnie świecie się rozerwał i tam się zbierała woda. No i teraz tak. Ten przycisk składa się z takich oto rzeczy. Tu, czyli to było tak. Tutaj ta gumka szła dookoła tego przycisku. W środku był taki grzybek, pewnie inicjujący wciśnięcie guzika, a także sprężynka, o, taka tutaj. No i mi się to rozleciało. No i teraz Korzystając z dobrodziejstw wschodu bardzo dalekiego, w którym to głównym językiem urzędowym jest mniej więcej taki, <laughs> sprawa wygląda tego typu, że zasięgnąłem tamtejszego rynku. No i znaczy może nie tyle, że celowo szukając, ale natknęło mi się taka rzecz jak właśnie, o, można by powiedzieć, zestaw naprawczy. Czegoś takiego. Czyli można by powiedzieć, że jest to 1 do 1. O, tak, że jest to powiedzmy 1 do 1. Nie wiem, czy ten guzik po prostu jest czarny fabrycznie, czy jest on szary i po prostu zwyczajnie z biegiem czasu zmienił on swoją barwę. Wiadomo, jak to plastik i z tymi zderzakami też bywa, że najpierw one są czarne, a później robią się jakieś takie siwe i tak dalej, więc nie wiem, czy to czasem też tak nie jest, a no chyba, że jest to może takie szare fabrycznie. No dobra, mniejsza o to. No i tak, takie coś nabyłem na tamtejszym zachodnim, nie wschodnim rynku, znaczy bardzo dalekim. Oczywiście tutaj musiałem pewną rzecz zmodyfikować, bo tutaj to gniazdo jest, jak widać ta gumka tutaj jest prostokątna, to w środeczku, w którą chodzi sprężyna, a sprężyna jednak musi być tutaj wsadzona o w taki sposób. Ciach. I teraz tak, to musi być tu i następnie ten grzybek musi być wsadzony tu, znaczy najpierw w klamkę przypuszczam. No i po założeniu tego powinno to działać, ale niestety jedną ręką sobie nie poradzę, więc będę musiał odłożyć Was na chwilę, złożyć i tak dalej. Aha, no i druga kwestia. Trzeba wiedzieć, bo jak widać kształt tego przycisku jest troszkę, że tak powiem, nie jest on symetryczny, czyli tak jakby daszek dwuspadowy. Jak widać z jednej strony, z prawej strony on odpada bardziej na prawo niż w przypadku lewej strony. No i przy zakładaniu trzeba mieć to też na względzie. Tak jak to jest tutaj. Tutaj też jakoś jest taki zupełnie troszkę inny, ta, że tak powiem, budowlanie, czyli kalenica jest bardziej przesunięta tutaj na prawą stronę. No i to tak wygląda. No dobra, żeby nie przedłużać, pokażę Wam, jak to się, znaczy jak już to będzie założone, o, i jak to będzie wyglądało. Bo ja potrzebuję, mówię, dwóch rąk, żeby sobie z tym poradzić.
No i teraz tak, mając już dwie, nie lewe ręce, ale dwie ręce, lewą i prawą, po założeniu wygląda to tak. No cóż mogę powiedzieć? No i jakość wykonania, no guma, tak? Na pewno ona wystaje tutaj poza. W porównaniu z na przykład oryginałem, no to nie wystaje. Jest tu, no ładnie jest to zlicowane i tak dalej. Że tak powiem, doraźnie, jeżeli się to komuś tak rozleci, tak jak u mnie, doraźnie takie coś no się sprawdzi, tak, jako zaślepka i tak dalej, albo jeżeli ktoś tego w ogóle nie ma lub chce to po prostu jakoś odświeżyć. No u mnie wygląda to tak, że no tak to wygląda. Szału nie ma, pośladków nie urywa, ale lepsze takie coś niż taka perfidna dziura, którą miałem, bo się rozleciało. A demontować klamki po to, żeby to założyć, to jakoś mi się nie uśmiechało, a że się tak trafiło całkiem zupełnie przypadkowo, to po prostu zobaczyłem, co tu z tego będzie. No i jakoś wygląda, o. A tak właśnie kluczyk mam w kieszeni i tak, tu nie działa zamykanie. O, tu zamknęło. Tu zamknęło. Lewe tylne. Martwy. I kierowca martwy. Więc z trzech, czterech przycisków tylko jeden mam sprawny. I słychać, jak tam woda chlupocze. Więc w tym, co chlupocze, też <laughs> chlupocze, ale jednak działa. Ten nie działa. No trudno. Albo zostawię jak jest, albo wymienię wszystkie cztery. Nie wiem, zobaczę, zastanowię się. No, taka mała azjatycka ciekawostka. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć.